Cześć, witam na kanale telchina.pl. Mam dzisiaj kolejną paczkę, w której będzie odzież. Powinny to być dwie koszulki. Proszę, jest jedna i druga. Znaczy każda para w cenie 4,5 dolara. Według producenta, czyli według sprzedawcy, są to bawełniane koszulki. Jak jest naprawdę, zaraz się spróbuję przekonać. A solidnie tak przyklejone. Taki wzór prezentuje. No w dotyku faktycznie chyba tam racja była na tym, prawdziwe dane. Widzimy jak rozmiar XL. Sygnowany jakąś marką Król, King, Metal. <laughs> O, proszę bardzo, co jeszcze mamy? Czyli niczego tu Chińczycy nie podrabiali, przyznali się, że to jest wyrób chiński. Także nie ma większego problemu z tym. No i tak wygląda pierwsza. Jeszcze otworzymy drugą dla porównania, bo jest trochę inny wzór. Proszę, druga wygląda w ten sposób. Kilkanaście złotych sztuka. Coś się przykleiło. No myślę, że to było na tyle. Proszę subskrybować kanał telchina.pl, bo już niebawem kolejne zakupy prosto z Chin. Może coś ciekawego uda się tam znaleźć, upolować i ja Wam to pokażę. Ocenimy, czy warto kupić, czy nie. Oczywiście szersze opinie jak zwykle na blogu zakupowym aliexpress.telchina.pl. Tam proszę czytać to, bo tam będzie zawsze po jakimś czasie jest opinia szersza, czy na przykład coś się dzieje po praniu, czy jakieś inne usterki występują z zakupionymi rzeczami. Także proponuję też śledzić ten kanał, ten blog, a będziemy wiedzieli, co jest wartego u Chińczyków do kupienia. Dziękuję bardzo.